Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów.
Co się stało? Gdzie są wszyscy?
I to prawdopodobnie na ostatni odcinek z cyklu naszych przygód tutaj LEGO, patrząc na to, ile te trwały do tej pory. No i zobaczymy, czyżby wielki finał? Koleżanko, dokąd nas prowadzisz? Ko- koleżanka, a jest! Jakie tempo! Ona chyba też korzystała z tych bonusów za kostki. No miło, miło, dobra, prowadź. Prowadź. Chyba że się pościgamy. Kto pierwszy na miejscu, ten... Nie, kto ostatni, ten z Imperium. O, może być tak.
Żegnaj, droga księżniczko.
Chewie.
Leia zrobiła cię generałem. Co teraz?
Tak szczerze, nie mam pojęcia. Co robić? Być jak wy.
Też się tak czuliśmy.
Mm. Przyleć do mnie na Exegol, generale Pryde. Wyślij statek do układu, który znają. Niech płonie. Tak, panie. Przybędzie tu, a reszta za nią.
Mistrzu Skywalkerze!
Broń Jedi zasługuje na więcej szacunku. Staw czoła imperatorowi, albo nadejdzie kres Jedi. Jest coś, co moja siostra chciałaby ci oddać.
Prowadź!
Zostaję tutaj na zawsze.
Bo jesteś z rodu Palpatine?
Wiedziałeś.
Leia też wiedziała.
I, i tak mnie uczyła.
Rey, są rzeczy silniejsze niż więzy krwi. Hmm, pewnie.
Chcesz, kolego, o tym pogadać? Ten kolorowy kij wydaje się być całkiem ciekawą opcją. Ty tak mieszkałeś tu przez tyle lat i nie podniosłeś tych kostek? Chociażby z nudów? No dobrze, a teraz rozumiemy, dlaczego on się tu tak zaszył. A chociaż sytuacja trochę się zmieniła. Teraz nam wypomina, że jak? No to tak.
Ja.
Miecz Lei.
Kres jej ścieżki Jedi, ale to twoja walka. Weź oba miecze na Exegol.
Nie mam telurium. Zniszczyłam statek Rena.
Masz wszystko, czego ci trzeba.
Mam wszystko, czego mi trzeba.
Chyba że tak. Czyli...
Może jakaś wskazówka, proszę.
Wskazówka? Będziesz zaraz walczyć z imperatorem i prosisz mnie o wskazówki?
Byłeś dość ogólnikowy.
Ja ogólnikowy? Dobrze, że nie spotkałaś mistrza Jody.
To są wspomnienia. Nie dość, że i ogólnikowe, to z gramatyką problem. Czasem można na opak to zrozumieć. Zresztą cały czas na opak to się rozumie, bo tak mówi. Ale ładnie tu miałeś. Znaczy masz, po co? Rozumiem, będziesz siedział, to nie lecisz z nami. Spotkać się z przeznaczeniem. Tym mamy lecieć? Okej, a. Weź zakop pod ziemię nowe. Może ubezpieczenie nam podeślę.
Istniały takie dwa.
Widzisz? Mówiłem, że masz wszystko, czego ci trzeba.
Zaraz, ale jak mam się dostać na Exegol? Statek jest zniszczony.
Hmm. Jest też inny.
Sztuczki umysłowe? Nie, no nie wbiliśmy tutaj po to, żeby im mieszać w głowie. Ale prowadź. Twój statek gdzieś zakopany. Niestety nie wiemy gdzie. Możemy mu zrobić sztuczkę? Ha! To dopiero żart, nie? Nie? Luke? Nie, to nie. Gdzie ty nas prowadzisz tu po tych zakątkach? Nie wygląda jak do salonu ze statkami. Ciekawe, jak w sumie się kupuje taki nowy statek. Leci się na jakąś planetę. Dzień dobry, my po statek. Jak to takie wielkie jest, to w stosunku do samochodów to jest... Ło! Może do domu przysyłają. Zamówienie z internetu. Już myślałem, że tą siatką do góry. O!
Dalej możesz użyć mojego.
No tak też czuliśmy.
Użyj mocy. Tak. Skup się. Palpatine jest silny. Pamiętaj, czego się nauczyłaś.
Dziękuję. Spróbuję się tym zająć.
Rób albo nie. Nie ma próbowania. To przedmiot kolekcjonerski.
Czekaj, ale ty, ty, ten statek to kolekcjonerski przedmiot? Czy, czy ten tekst? Czy, czy co? O, a my tu byliśmy cały czas razem. Czemu tak? Nic nam kolega się nie przydał tu w tej podróży? No nic, lecimy. Może teraz będzie miał jakieś znaczenie.
To Rey. Ona leci na Exegol.
Kijimi. Jak?
Strzał z niszczyciela. Gdzieś z nieznanych.
Broń antyplanetarna.
Generale, ten droid ma masę danych na temat Exegolu.
Nie, nie, dziękuję.
Póki te niszczyciele gwiezdne są na Exegolu, mamy szansę.
Muszą tam mieć jakiś oscylator termiczny.
A, a.
A może gdzieś jest jakiś wydech? W niego można celować.
Albo e. jakiś główny rdzeń reaktora.
O czym wy mówicie?
Używają sygnału z wieży nawigacyjnej. Jak ta.
Oddział powietrzny znajdzie wieżę, naziemny ją zniszczy.
Jest nas za mało.
To misja dla Lando i Chewiego. Polecą Sokołem do układów jądra.
Mamy tam przyjaciół.
Nazywam się C trzy P O. Relacja człowiek-cyborg. Um, e.
Twój oddział naziemny już jest?
Ta, lądownik chyba właśnie wrócił.
No to udanej podróży przez galaktykę ze stadem wspaniale pachnących orbaków, generale.
Dzięki, generale.
Brzmi zachęcająco. Le- lecimy tam? Oni chcą, żeby tamtym lecieć. Dobrze, generale. Kunia tylko nie zapomnij.
No, to jesteśmy.
No, to dzień dobry, dobra. Nie, nie ma co przeciągać. Prosto na misję. Mamy już ulepszenia wszystkie takie, jakie byśmy chcieli, jakie byśmy sobie wymarzyli. No i tutaj. A można jeszcze szybciej? Nie. Stówka to jest maks, ale podoba mi się to, w jaki sposób to działa, pracuje, wygląda. Cieszy oko. Prezentuje się typowo jak coś na finał.
Patrzcie na tę flotę. Witamy na Exegolu!
Tak długo czekałem, aż moje wnucze znajdzie drogę do domu.
U.
Nie zamierzam przewodzić Sithom. Zamierzam to skończyć.
Mój duch zamieszka w tobie. Zostaniesz imperatorką. Będziemy jednością. To dla nich koniec. A to właśnie ty ich tutaj przywiodłaś. Zaatakuj. Przejmij tron. Czas na poświęcenie.
O, ha, hm. Ha.
Dalej.
Aha.
Moja wnuczka walczy u boku wnuka Vadera. W tej galaktyce zawsze musi być jakaś dramaturgia.
O, otóż to i znowu cała duża ekipa jak ostatnio.
Rey. Ble. Chciałem, żeby cię nazwali Kira. O wiele rażenie prądem uciążliwych Jedi nigdy mi się nie znudzi.
Ale my też byśmy chcieli trochę tego prądu. Albo sztuczki umysłowe wykorzystać. No dobra, z tym się już żegnamy. Oj, sorry. Podchodzisz nam, kolego, pod nogi, to... Po, pomóż lepiej w walce.
Widzę, że jesteś zła. To jest typowa zła mina rodziny Palpatine.
To po dziadku, tak?
Twe mierne zdolności są niczym wobec potęgi ciemnej strony.
O, tych też się tu trochę zebrało. Jakby było mało. E, ładne, ładnie ci się świeci, tak. I to tyle dobrego, co możemy o tobie powiedzieć, kolego. Ło! Gotowany Kylo! Czy pieczony bardziej? Przysmażony, o! W ten sposób może to działać. Ej, umierasz?
No dalej! Wolę bezpośrednią walkę od tego całego czajenia się.
No właśnie.
Naprawdę myślałeś, że zamierzam ci oddać swoje imperium? <laughs> Ząg.
Ząg, ile lat tego się nie słyszało. To z której bramki, imperatorze, to wypadło? Czekaj. W złą stronę skaczesz, kolego.
Możemy jakieś kombosy robić też, o właśnie. Kółko, krzyżyki, kwadraty.
Jesteś tak blisko, by wypełnić przeznaczenie. Wreszcie te wszystkie gadżety z Imperator Palpatine zaczną się sprzedawać.
No. Brzmi jak dobry układ. Czyli to wszystko po to, żeby rozkręcić biznes.
Nie bądź zła, Rey. Myśl o porgach. Płatych porgach.
A, widziałeś? Wi- Oj. Kurczę, chyba się nauczył. Co my tu kombinujemy <laughs> czasem. Więc trochę mocy na kółko też się przyda.
Jestem zaskoczony, że nie ubrałeś tej smutnej kurteczki swojego ojca. Uuu, patrzcie na mnie w mojej kamizelce.
No cóż. Może nie chcieliśmy.
Wkrótce będę miał nieskończoną, nieskończoną siłę.
W życiu nie chcę już słyszeć nazwy Ren. Szkoda tylko, że brzmi tak podobnie do Ben.
Stawajcie razem.
Hmm.
Upadniecie razem. Para połączona w mocy. Siła dwójki przywraca jedynego prawdziwego imperatora.
Tam jest! To nasza strefa zrzutu.
Skrzydła! Osłaniać lądownik!
Wieża przed nami!
Czyli zabraliśmy Patataja.
Materiały wybuchowe na tych orbakach muszą dotrzeć do wieży. Trzymać się blisko!
Okej.
Uwaga wszyscy! Myśliwiec taj!
Zestrzel go tu laserami. Nie, nie, nie musisz.
Trzymać orbaki z dala od ostrzału wroga.
W sumie to nawet do myśliwiec taj, ten nasz patataj się ładnie rymuje. No cześć. Możemy zniszczyć jakieś tutaj systemy obronne? Chyba aż tak dobrze to tu nie wygląda.
A! Niedobrze. Oddziały lądowe! Nic nie powstrzyma powrotu Sithów! Musimy zająć się tymi szturmowcami, żeby zabrać orbaki do wieży.
Zrozumiano, generale.
To nie powinno być trudne, szczególnie, że chyba możemy się przebrać.
Wow, wow, wow! Atakują!
Uwaga!
Daleko nie polecieli, ale, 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 ale.
Jana, B B osiem, musimy się jakoś przedostać z tymi orbakami.
Jest dobrze. Ktoś chce się jeszcze przebrać, czy możemy lecieć? Lećmy. Czy nam patataj pod... Aj, potrze... Nie, niepotrzebne. Mamy hakiem się uchwycić.
Da się jakoś ruszyć to skrzydło, żeby orbaki mogły przejść? Wszyscy wsiadać!
No niebezpiecznie się tu ustawiliśmy, ale cała naprzód.
Snap za tobą! Finn! Oberwałem! Spadam w twojej okolicy! Uważaj tam! Niedobrze! Ej, no nie! To bolało! Przez świetne parkowanie Snapa musimy jakoś ominąć tego X-Winga. Masz rację, jak wyłączymy zasilanie, przejście powinno być możliwe.
Spoko by było zejść z tego. O, dobra.
Zatrzymać te jakby konie!
Dobra, możemy tym tu chodzić. Niestety tam się kolega nam zbagował.
Przygotujcie się na więcej czerwieni w galaktyce.
Ale jak widać wystarczy nam do realizacji tego zadania.
Najwyższy czas na jakąś walkę!
Otóż to. Ktoś jeszcze? Coś jeszcze?
Jeśli jest jakiś terminal, który pozwoli wyłączyć ten generator, trzeba go znaleźć.
Czekaj, ale z kim? A ty tam, tam niestety nie zrobimy krzy... Oj, tobą też nie zrobimy. A tu nie możemy zejść, no nie wierzę. W takim momencie gra by nam się zepsuła. Złaź, zejdź. No niestety, najgorzej, że jeżeli się zawiesiło, to jest bardzo możliwe, że cały akt trzeba powtórzyć.
Może damy radę przejąć.
Złaź z tego kunia, może jak go załatwimy i spadnie, to o właśnie, to wróci do nas. W jednym kawa... Wrócisz? No nie na koniu! A, moment, dobra. Może jeszcze...
Musi tu gdzieś być jakiś panel sterowania, żeby wyłączyć to zasilanie.
Jest szansa dla nas. Dobra, jest chyba dla nas szansa. Jeżeli nie będziemy musieli wejść w skórę naszego kolegi na kuniu, to powinno wszystko działać. Tylko teraz tak. Gorzej jak będziemy musieli wejść w jego skórę, no to on niestety nie chce się ruszyć. Ej, nie, nie pomagacie. Dalej nie pomagacie. Nie no, świetnie, świetnie. Zobaczmy. Wystarczy, czy trzeba się przebrać? Ej, wygląda, jakby trzeba było się przebrać, więc weźmy, załóżmy to wszystko. Mam nadzieję, że to nie jest strój, który psuje nasze tutaj zdolności. Dzięki temu. Okej. No proszę bardzo, jak ładnie. Odpalimy to, to co mamy tam odpalić. No i proszę, działa.
Dół. Góra. Góra. A i myślę, że dół. Dół, góra, góra, prawo. O, o! Teoretycznie możemy ruszać dalej. Okej. Więc może jak dojdziemy do jakiejś cutscenki, to się jeszcze coś tu naprawi.
Jakiś twój znajomy? Nigdy nie lekceważ droida. Za osłonę!
Na to wygląda.
Dopóki nie zniszczymy wieżyczki, nie dosięgniemy tego włazu.
Oj, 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 oj! A to, to nie ma jakiejś...
Strzelajcie ile sił w te otwory wylotowe!
No właśnie, chwili, gdzie się przegrzewa?
Musimy zatrzymać wieżyczkę.
Nie wiem, czy łuk to jest dobra broń.
Zatrzymać te kosmokonie?
Ten droid B B i wieżyczka to ostatnie przeszkody na drodze do tego włazu.
Bitwy kosmiczne są super! Oby było takich więcej!
Prawie jak laserem. To widzę, że
Zniszczcie te wyloty i zatrzymajcie droida!
Wreszcie pierwsza misja.
więcej znajomych wbiło do nas. No dobrze, że te lasery takie wolne.
O rany! Wreszcie możemy coś zrobić.
Strzelać do tych wylotów! Tylko tak zatrzymamy wieżyczkę.
Dobra. Wydaje się, że jesteśmy w stanie to zrobić.
Zaraz, czerwień ma ich przecież onieśmielać. To czemu ich nie onieśmiela?
Oj, oj.
Udało się!
To koniec ruchu oporu! Niech żyje ostateczny porządek!
Ktoś jeszcze? Coś jeszcze? To nie takie proste z tego strzelać. Ale okej. O! Tu nas chcą. Wybudujemy własną wieżę?
No nie wierzę, że naprawdę walczymy!
Kto jest zły, a kto dobry. Każdy w przebraniu. Ciężko tutaj ogarnąć. Ale dobra, mamy coś. Przyciągnij. Pociągnij. No to zemsta za Bibi Bossa. To co? A, chyba przyda się normalna siła. O tak. Coś niezwykle przyjemnego jest w tym cięciu klocków. Ej, klocki, ale mam nadzieję, że... No właśnie, liczyło się jako przecięte.
To zadziała!
Patrzcie na to! Patrzcie!
Narazka, śmieciu!
A! Zori! Dotarłaś! Artu, mamy awarię systemów! Ktoś mnie odbiera?
Bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną.
To twoje ostatnie kroki, Rey. Wstań i zrób je.
Nie lubię piasku.
Zgoda.
Nie czas teraz na to.
Rey, moc będzie z tobą. Zawsze.
Byle zbieraczka nie może się równać z moją potęgą. Jesteś niczym.
Znów się spotykamy.
Niepowstrzymany Sith! Mogę tak bez końca! Jestem wszystkimi Sithami!
A ja... Wszystkimi Jedi.
Anakin, pomóż mi, pomocy! A, a zaraz, tym razem go nie ma.
Systemy sprawne, to ostatnia szansa! Musimy trafić te działa!
Halo? Ja, Babu, Frik.
Trzymaj się, Chewie!
<laughs>
Czerwony pięć w powietrzu. Ludzie w całej galaktyce się buntują. Udało się.
Jestem C trzy P O, relacje człowiek-cyborg. A ty? Pamięć przywrócona.
Kim jesteś?
Rey. Rey Skywalker.
I tak kończy się nasza podróż w grze LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. No przyznam, że jeżeli chodzi o tę ostatnią trylogię, to ostatnia część, czyli dziewiąta z ostatniej trylogii jest naprawdę fajna. W tych poprzednich dwóch czułem się trochę, jakby była taka powtórka z rozrywki, być może to oczko dla fanów Gwiezdnych Wojen, być może to jakiś taki zamysł, że a zrobimy to, to co wcześniej, tak w nieco innym opakowaniu, <laughs> ale, ale no, czułem, czułem, jakbym przeżywał to samo. W każdym razie ostatnia część wynagrodziła te tutaj boje działań i było naprawdę fajnie. Zresztą cała gra myślę, że bardzo przyjemna. O, tak nam tutaj kończą. Może ciężko, ciężko mi określić tak, bo LEGO miało to, to, do tej pory tak graliśmy to do siebie, że świetnie wpasowało się, jeżeli chodzi o poziom trudności, jak i samą zabawę i historię, praktycznie gracza w każdym wieku. Być może te lata, które gdzieś tutaj w ramach kanału spędziło się przy grach, nieco zmieniły to podejście, ale mam wrażenie, jakby teraz było łatwiej niż kiedyś. Tak, to, to, to wszystko samo się tu grało. No to LEGO, jakby nie patrzeć, nigdy nie było grą wyjątkowo wymagającą, ale wydaje mi się, że tutaj te zasady co i jak działa zostały nieco uproszczone. Chociaż może to kwestia właśnie tych lat z innymi grami, nauka gry na padzie i tak dalej i, i poszło to sprawniej. W każdym razie bardzo przyjemna opowieść z tego, co widziałem po znajomych, którzy maksowali grę no nawet na pięćdziesiąt godzin, między czterdzieści a pięćdziesiąt, tak, żeby zdobyć te wszystkie Kostki, których nie mamy, żeby poprawić wyniki w niektórych wyzwaniach, tak aby chociażby zebrać wszystkie monety i dostać tam te, te, ten symbol Jedi, bo też jest za to trofeum. Więc no, myślę, że dla najmłodszych jest to o tyle fajna przygoda, że można spędzić tutaj długie godziny robiąc te wszystkie zadanka i jak widać niektóre wymagają nawet może nie tyle, nie tyle jakiegoś takiego skilla czy umiejętności, jeżeli chodzi o samą grę, ale nieraz trzeba pomyśleć, co, jak tam połączyć, gdzieś coś zauważyć, żeby, żeby, żeby dostać się do jakiegoś fajnego elementu, które pozwoli nam zrealizować sto procent gry. My w każdym razie kończymy tutaj naszą przygodę z LEGO. Było często pytanie, czy będziemy je robić na sto procent, czy nie. No przyznam, że czegoś mi trochę brakuje do tego sto procent. Właśnie może tego wyzwania, że to by było takie wbić do gry i pobiegać. No, gramy w symulatory, działa to mniej więcej podobnie, ale, ale chyba czuję, że przydałaby się nam trochę zmiana tytułu na kanale, w czymś innym pobiegać, polatać i no już niebawem coś nowego albo coś starego w nowej odsłonie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli chodzi o LEGO Gwiezdne Wojny, no to tutaj kończymy naszą przygodę. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzone chwile, za te no jakże liczne odcinki, które dotrwaliśmy, przeżyliśmy historię z Gwiezdnych Wojen raz jeszcze, bo no już parę razy na kanale było kilka różnych odsłon tego i przypuszczam, no to jest tak, tak fajny temat, do którego można wracać, że niejednokrotnie jeszcze się pojawi. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej.